Co mam potęgi, co nadprzyrodzonej siły nad światem, to obrócę na to, by to serce podbić i mieć moim. Skierko, chochliku! Czy słyszałeś, Skierko, moją rozmowę z kochankiem, aniołem?
Ciocia Pożarowa pyta się, co będzie z tym obrazem. Na co wujcio mówi, że wszystko zrobi sam. Sam. Po czym zdejmuje marynarkę i przystępuje do dzieła. Najpierw każe służącej kupić gwoździe za 6 pensów, a za nią posyła chłopca, żeby jej powiedział, jakie to mają być gwoździe. Po tym wstępie wuja zaczyna się rozkręcać i niebawem stawia na nogi cały dom. Wówczas woła: Wiluś, skocz no po młotek, a ty, Tomek, przynieś mi linijkę. Dawajcie drabinkę i krzesło. Może lepiej kuchenne. Marysiu, nie odchodź, ktoś przecież musi mi podtrzymać świecę.
Wytrwałości zaś da miarę, gdy o chlebie i o wodzie, tylko przebóg niezbyt długo. Rok i dni 6. Jestem w grobie, ale zawsze twoim sługą. Zaś śmiałości w tym sposobie da mi dowód, kto dać zechce. W oddalonej stąd krainie jadowity potwór słynie. Najmężniejszym trwogą bywa. Krokodylem się nazywa. Niech go schwyci i przystawi. Moje oko nim zabawi.
Chociaż jak rząd kiełbas przebici jesteśmy jednym prostym rożnem nienawiści. Jednego do wszystkich i wszystkich do jednego. Tego pierwszego. No nie, ten to już się posunął za daleko. Do samej lady, gdzie zabiera nam sprzed nosa, spod noża ostatnią kiełbasę, która należała się nam. Niech on nie pcha nosa w cud naszej chwilowej wspólnoty. No może przesada z tym cudem, ale w końcu jakoś się pcha wspólnymi siłami naszą daleko posuniętą bezsilność. W końcu nawet ten jeden szczęśliwiec ujdzie w tłoku z kiełbasą i z życiem.
Pani córki nie ma. No tak, ale mogę wiedzieć, gdzie jest? Tego nie wiemy. Dostała zezwolenie na wyjście do parku i już nie wróciła ze spaceru. Trudno mi było opisać, jak się wtedy czułam. W domu usiadłam w dużym pokoju przy telefonie. Wieczorem, 20 po 11, telefon ze szpitala. Tak. Krystian wróciła. Obojętność pielęgniarek była oburzająca. One twierdzą tak. Jak chce uciekać, to niech ucieka. Jej sprawa. Miałyśmy tutaj wystarczająco.
Cała skrwawiona. Męża zabójczyni żona bierze przez łąki, przez knieje. I górą, i dołem, i górą.
Zmrok zapada, wietrzyk wieje. Ciemno, wietrznie, ponuro. Gdzieniegdzie wrona kracze i puchają puchacze. Bieży w dół do strumyka, gdzie stary buk rośnie, do chatki pustelnika. Stuk, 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 stuk. Kto tam? Spadła zapora. Wychodzi starzec, świeci. Pani na kształt upiora. Z krzykiem do chatki leci. Ha, ha, ha. Siniałe usta, oczy przewraca w słup. Drżąca, zbladła jak chusta. Ha, ha, mąż! Ha, ha, trup.
Wróżyła? Z takich liczek wróżyć łatwo. Śliczna ślica, <laughs> kwitną jak lilie. A, jam też kiedyś takie miała, białe i różowe. Słońce lilie popaliło, deszcze krasę popłukały. A nie deszcze, łzy, to były łzy. Daj no dłoń, powróżę. Dłoń ta biała, nienamulona. O, wielka bieda z taką dłonią! 1000 chłopców sięgnie po nią, a królewna żadnego nie zechce. O, nie idź ty na Kupałę. Mówię ci, nie idź. Jak pójdziesz, krew się poleje. Coś tak zbladła? A bo ja wiem, co mówi. Coś szepcze do ucha, językiem obraca.